Raz, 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 próba mikrofonu. Jeszcze może filmik z tego będzie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie sobie lecimy do Wrześni z Szymanowa. Piękna pogoda, jest już trochę chłodnawo na zewnątrz. Ale ile mamy na dworze obecnie? 6 stopni. Tak sobie lecimy, spokojnie, z mocnym wiaterkiem bocznym, więc nas dosyć mocno schodzimy. Musimy korygować kurs odpowiednio. A przechodzimy na Poznań informację 126 300.
Pacjent, ja
Na zaproszenie Krzyśka lecimy do Wrześni. Bardzo wymagające będzie lotnisko, tam są dosyć takie, no lądowanie będzie specyficzne, będziemy zrobić podejścia, jak się nie uda, to nie wylądujemy, nie będziemy nic robić na siłę, bo nie o to chodzi, że trzeba robić to na siłę, prawda?
Dokładnie.
Bezpieczeństwo przede wszystkim. Leci ze mną dzisiaj Kacper, który niedawno PPL-kę skończył, także gratulacje dla Kacpra, że udało mu się ukończyć już ten kurs.
Witam serdecznie.
No i w końcu możemy razem polatać. Bardzo się z tego cieszę.
Dokładnie.
Zaraz dolatujemy do strefy, gdzie musimy się przełączyć z Poznań Południe na Poznań Północ. Znaczy się Poznań Informacje, czyli tą strefę taką informacji powietrznej, czyli ten kontroler, co obecnie do nas mówi, to właśnie jest tej częstotliwości, którą zaraz prawdopodobnie będziemy musieli zmieniać, albo nam powie, żeby zostać na tej, co jesteśmy. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie koniecznie. Czy chcesz, Kacper, coś dodać?
Zobaczymy jeszcze, jak to lądowanie wyjdzie, bo nie mam bladego pojęcia, jak to tam wygląda. Dosyć wymagająco może. Wiatr też jest wymagający dzisiaj.
To prawda. Zobaczymy, przy ziemi może być już lepiej.
Tak.
Poznań informacja Sierra Papa Victor India Papa. Pytanie, czy my mamy przejść na północ 126 300?
Sierra Papa Victor India Papa Poznań informacja, potwierdzam, przejdź na północną.
Teraz znajomy Matt, którego serdecznie pozdrawiam, kupił sobie samolot. Matta możecie skojarzyć, jeżeli słuchaliście mój, bo byłem zaproszony do jego podcastu. Także podlinkuję oczywiście podcast jeszcze w opisie i zachęcam do odsłuchania. Matt, bardzo ciekawy człowiek, lata obecnie na 747 cargo. No i kupił sobie niedawno samolot, także gratulacje. Kupił sobie samolot bardzo ciekawy, ponieważ to jest taki, jeżeli dobrze kojarzę, tutaj może mnie Matt poprawić, jeżeli gadam głupoty, jeżeli to nie jest jednak ten samolot, ale z tego co kojarzę, to jest ten samolot, którym chciał kupić i to jest bardzo już taki starsza chyba Cessna, która nie ma nawet radia w środku. Ona nie ma nic. Ona odpala się ręką praktycznie i wszystko ma być, wiesz, i przez to, że to jest samolot, który ma te wszystkie, jakby on jest z tych lat, że nie miał niczego, to on może legalnie tak latać wszędzie.
Oj.
On może do strefy chyba B nawet tym wlecieć. On może pewnie mieć radio takie, wiesz, ręczne.
Poznań
Jakbyś zamontował tam już jakąkolwiek elektronikę, to już byś musiał spełniać wszystkie standardy, a przez to, że on jest taki stary, oryginalny, to nic nie musi spełniać. I to jest taka różnica, nie?
Klasyki chronią.
Słucham?
Klasyki chronią.
No.
Też.
No cześć, no dokładnie, jest taki waiver z FAA, że jeżeli samolot nie był nigdy wyposażony w elektrykę, nic tam nie ma w nim, startera, żadnego alternatora, baterii, to dostaje taki waiver, że może latać wszędzie. Wiadomo, nie możesz lecieć w klasę B czy C, ale to też nie jest tak, bo możesz, tylko musisz im dać jakby, no wiadomo, możesz zadzwonić do nich, powiedzieć, że o tej, o tej porze masz radio ręczne i będziesz z nimi tam się kontaktował. Wiadomo, do klasy B, no to bym nie wlatywał. Klasę C to może, ale z klasą D, taką, gdzie jest wieża i kontrola, spokojnie.
Dlaczego to lotnisko jest wymagające? Ponieważ ono posiada z dwóch stron linię, nie wysokiego napięcia, ale tam średnie, nie znam się na niskiego, no zwykłe linie po prostu, ale przecinają je pas w pewnym punkcie.
Niskie, takie normalne, co mamy na wsiach chyba prawdopodobnie.
Gdyby nie to, to by był bardzo długi pas, chyba z 900 metrów nawet, ale przez to to 700, ale tam mi Krzysiek coś pisał z 900.
700. A, dobra.
W każdym razie te linie trochę przeszkadzają, więc trzeba nad nich podejść i potem gorzej jest to,
Sierra Papa Sierra Kilo Delta Lima 11 state, runway 25.
że zaraz po nich jest kolejne są linie, więc trzeba bardzo uważać, więc najpierw sobie podlecimy, zobaczymy, czy w ogóle będziemy tam podchodzić, czy jest sens tam lądować.
A później trzeba jeszcze wystartować stąd.
Dobra, proponuję delikatne zniżanie do 2000, bo chyba już przekroczyliśmy MT.
Nie, czekaj.
Sierra Papa India Lima Tango, Poznań Information Roger, QNH 1000.
Dobrze, już możemy zniżać. Pamiętajcie, że od października podgrzew gaźnika, ale to bym powiedział z adnotacją dla osób latających na Cessnach, bo w Rotaxie już nie do końca tak jest to takie trywialne.
Tam będzie krzyczeć jak coś.
No ten. To jest dyskusja bardzo ciekawa i myślę, że to na przyszłość może jakiś odcinek powinien z tego powstać, chociaż nie jestem osobą kompetentną, żeby wypowiadać się na takie tematy, ale chętnie zapraszam do dyskusji w komentarzach, jakie wy macie doświadczenia, jak wy robicie na Rotaxach i podgrzew gaźnika. Dla osób niezwiązanych z lotnictwem, o co chodzi z tym podgrzewem gaźnika, to już szybko tłumaczę. W samolotach, tak jak kiedyś w samochodach były gaźniki, w motocyklach też. W tych starszych są jeszcze gaźniki zamiast wtrysku. Oczywiście już mamy samoloty na wtryskach, ale większość jednak nadal jest na gaźnikach tradycyjnych. No i jak latamy w powietrzu i szczególnie jest zimno, też wilgotno.
Podczas zniżania na przykład.
Tak, i gdy lecimy z normalną prędkością przelotową, no to silnik jest nagrzany, gaźniki pracują, jest ok. Jednak gdy wchodzimy na jakieś szczególnie mocniejsze zniżania, redukujemy moc do zera, no i schodzimy i możemy nawet tak schodzić przez 10 minut, 15, w zależności jak wysoko jesteśmy.
Jeżeli jest wilgoć, a przez to, że jest bardzo powietrze, mocny pęd powietrza, który trafia na silnik, na gaźniki, to może go oblodzić, a
Leaving altitude.
jak oblodzi gaźnik, no to silnik stanie i koniec. I jakby no już trzeba lądować awaryjnie, więc trzeba o tym pamiętać.
Pay attention on your o'clock in
W każdym razie, no właśnie, gaźniki mogą się oblodzić i mogą zatrzymać nam silnik. W Rotaxach jest jeszcze duże ryzyko, bo w Cessnach to jak włączymy ten podgrzew na gaźniku, to on aż tak nie będzie robił problemów. W Rotaxach jest on bardzo silny i potrafi stworzyć, tak przegrzać gaźnik, gdybyśmy ciągle na nim lecieli, że tak by był rozgrzany, że paliwo by od razu parowało w gaźniku i byśmy nie byli w stanie, i tak samo byśmy byli w stanie zatrzymać silnik, używając sam podgrzew gaźnika, więc trzeba go bardzo bezpiecznie używać.
Tak. Bezpiecznie.
Podsumowując dyskusję, zachęcam do instrukcji użytkowania w locie i instrukcji Rotaxa.
Za 1000 ustawiam Sierra Papa Papa Charlie, zgłoszę Bednarek. Poznań informacja, Sierra Papa Victor India Papa. My przechodzimy na środki własne i do usłyszenia.
Sierra Papa Victor India Papa, Poznań informacja przyjąłem, dzięki, do usłyszenia.
To jest gdzieś tam.
No tak wydaje mi się, że widzę takie ala hangary czy budynki i taki pas dłuższy, ale to byłoby to chyba.
Tutaj czy dalej?
No zaraz tu, to w sensie widzisz takie budynki tam białe przy takim jasnym polu?
A widzę.
To za nim, za tym jasnym polem jest pas, ten zielony pas.
O kur...
Taki dłuższy o wiele, nie? Czekaj.
A dobra, widzę, dobra. Widzę.
Sierra Papa Victor India Papa.
Na 5.
A również na 5, widoczność.
O. Ej, jest pas, idealnie.
No.
Wiaterek sugerowałby lądowanie w 2,6.
No i tak się przecelujemy obecnie nad znak i zrobimy sobie niski przelot na 2,6 i do lądowania. Sierra India Papa. Prosto 2,6 pełne, Sierra India Papa.
Na dobry celu jest, tam koło drzew, pamiętam.
A ja w pole celowałem.
No właśnie tak. O, teraz, nie? Ten pas.
Gratulacje.
Ale pomogłeś.
Bardzo ładne lądowanie. Pasełko było, a na tym pasie to trzeba uważać, bo już jesteśmy na drodze kołowania. No te linie wcale nie są aż tak ten. Dobra, przy starcie może bardziej być stresująco.
Ale jak...
Ale no nie, no nadal przy starcie to jest bardzo dużo pasa. To jakby tutaj myślę, że to nie jest duży problem wylądować. No byśmy na 1/3 tego dystansu od tych zatrzymali.
Tak. A poza tym...
A i tak się nieśliśmy długo.
Tak.
Dobra, landing stroby wyłączmy. A są buty, faktycznie wiszą.
On sam. Czas lądowania zrobię.
Zapis. O. Jesteśmy już we Wrześni. Przywitaliśmy się z Krzyśkiem, przyniósł nam kawusię, za którą bardzo dziękujemy. Oni już musieli się zbierać i lecą dalej. Już i tak opóźnili wyjazd, no, wylot, bo czekali na nas. Mieli już pół godziny temu wylecieć, także dzięki, że poczekaliście i się przywitaliście z nami. My lecimy dalej, prawdopodobnie Ostrów i tam się pewnie przesiądziemy. I ja już będę wracał.
Tak, zgadza się.
Co chciałbyś powiedzieć może? Jak ci się lądowało?
Myślałem, że gorsze będzie to lądowanie tutaj, a jednak mimo wszystko nie jest tak źle.
No, nie...
Te druty nie są takie straszne.
Tak, te druty nie są straszne.
<laughs> Zobaczymy jeszcze jak start.
No, myślę, że przy starcie też nie będzie problemu, bo jest długi ten pas. Tylko tutaj warto pamiętać o tym i polecam zrobić sobie nawet taki niski przelot, nie taki na metrze nad ziemią, tylko polecić trochę wyżej, żeby jednak się nie władować w żadne druty.
No.
Zobaczyć, gdzie one są i wtedy na spokojnie wiedzieć, już mieć wyobraźnię na temat tego, jak ten pas wygląda i wylądować już odpowiednio, żeby się przecelować. Szczególnie jak się ląduje od 0,8, no to te druty są na początku, to trzeba je minąć. Słyszeliśmy, że były takie...
Można pod spodem się wpakować.
Nie, no właśnie nie można, raczej nie ma sensu.
Nie, nie ma tutaj.
To zresztą nie ma pasa oficjalnie, więc jakby trzeba celować dalej.
To... Tak.
Ale bardzo spokojnie się wyląduje, tylko no mówię, uważajcie na te druty, zobaczcie, ale nie jest źle. Naprawdę nie jest źle, my mieliśmy dużo miejsca, bardzo dużo miejsca, mimo że się nieśliśmy dosyć długo, zresztą sami widzieliście, to pod drutami to kurczę byśmy 3 razy się zatrzymali, jakby bez problemu.
Tak. To i tak tutaj jeszcze pod drutami po prostu można wyhamować. Tak.
Więc nie ma tutaj obaw, naprawdę ten pas jest długi, my się bardziej obawialiśmy, ale tak jak mówię, warto i tak sobie przelecieć niski przelot, zobaczyć, jak te druty wyglądają, żeby mieć świadomość, że one są i zobaczyć, że w sumie nie są aż tak straszne, jak się to wydaje, jak się patrzy na internecie, na te zdjęcia, jak patrzyliśmy i przygotowywaliśmy się na to, to mieliśmy takie kurcze, przynajmniej ja miałem, że no nie wiem, jak to będzie, ale zobaczymy, polecimy.
Tak.
No i było mega spoko, także zachęcam, fajne lotnisko, chyba lądowisko i co, to my się zbieramy i lecimy, nagram jeszcze start tutaj chłopaków i się zbieramy i również startujemy.
Lądowisko to jest. Bez rad.
To do zobaczenia już.
Wszystko w normie.
Dobra, to koło już. Trochę pasa jest do kołowania. Zajmowanie pasa, stroby, landingi, budki są.
Ciekawe czyje.
No dobrze, no to co, to zrobimy sobie procedurę, po prostu z hamulców sobie wystartujemy.
Tak.
Ale już się nie bawmy klapami.
No, klapy jedynie.
Też zwolnijmy trochę tutaj, jest gorsza trawa, zwolnij, zwolnij. No, tutaj trzeba wziąć poprawkę, że jednak trawa też jest wyższa i to będzie nas hamować. Tak się zastanawiam, czy jeszcze tam też nie ma pasa.
Wiesz co, tu była ta kulka jakaś taka leżąca i ja nie wiem, czy to nie jest po prostu koniec. To cofamy jeszcze?
No ja bym może zerknął. To jednak lepiej mieć...
Czekaj.
Zobaczę, dobra?
Ja pompę jednak. No, chociaż oni tam kołowali.
No, kołujmy, widzisz, tam jeszcze dalej jest. A to już są bardzo cenne metry.
Ciężko wyłapać, gdzie on się zaczyna i gdzie on kończy.
No, widzisz, tu zawracał nawet widać.
No, dobra.
No i to, moim zdaniem to były cenne jakieś 50-60 metrów.
No dobra, zgodzę się.
O, i teraz się czuję już tak spokojniej.
Teraz się pewniej czujesz?
Tak.
Dobra.
Dobrze, jesteśmy po próbie.
Poczekaj, czekaj, czekaj jeszcze. Ja sobie przygotuję.
Przygotuj sobie wszystko, no.
To ja dodaję gazu. I puszczaj.
Poza informacja Sierra Papa Victor India Papa, dzień dobry, ponownie.
Sierra Papa Victor India Papa, Poznań informacja.
Po starcie z Wrześni, teraz w kierunku Konina i później na Ostrów, na Michałków i z Viper SD4, dwie osoby na pokładzie.
Sierra Papa Victor India Papa, przyjąłem QNH Powidza 1001.
1001 Sierra Papa Victor India Papa.
Nie no, ile tu nam wychodzi?
I mamy godzinę, za godzinę musimy oddać samolot.
A rzeczywiście, dobra. To nie, to lecimy tak jak mówię. To bez Kazimierza.
No, ale już nie wznośmy się wyżej. Witam Was już z Szymanowa, w sensie z ATZ-u Szymanowa. Zmieniliśmy plany, ponieważ czas nam się skończył. Musimy oddać samolot, a dodatkowo mamy dosyć niekorzystny wiatr, bo strasznie czołowy, 20 ponad węzłów, więc wolno niestety lecieliśmy w stronę Szymanowa. Nie było czasu już, żeby się zatrzymać w Michałkowie i się zmienić.
Siemano Standard Sierra 97, aktualnie holowanie.
No i teraz lecimy właśnie do pozycji z wiatrem i do lądowania.
Przechodzimy na lądowisko.
Dobrze, witam Was już z auta. Tak jak wspominałem wcześniej, było dużo, jakby mieliśmy mało czasu, więc szybko ogarnęliśmy już samolot, zatankowaliśmy, żeby następna osoba po nas mogła lecieć, więc już tam nic nie nagrywałem. Także tak, już jesteśmy w aucie, wracamy na chatę, trochę nas pobujało w drodze powrotnej, termika, wiatr, naprawdę jest dosyć niekolorowo dzisiaj. Przy lądowaniu zresztą mogliście zobaczyć, nas dosyć podwiewało i tak się niósł ten samolot, no ostatecznie wylądowaliśmy, no ale cały pas wykorzystaliśmy do lądowania.
Była walka.
Dobrze, że tak nie było we Wrześni, bo tam było już gorzej.
Oj, tam to byśmy...
To by było znacznie gorzej, to trzeba byłoby szybko go randa robić od razu.
No albo już pod tymi drutami lądować.
No, to nie ma co ryzykować. To dzięki i co, widzimy się w następnych filmach. Zachęcam do subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie i do zobaczenia w następnych filmach. Hej!
Na razie.